Cześć, z tej strony Icka i dzisiaj jestem w Robloxie, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój cały intex. No nie będzie to jakiś długi film, ale po prostu pokażę wam mój intex, jakie mam pety w intexie i ile ich w ogóle mam. Ym, I dzisiaj może jeszcze się pojawi film z Brawl Stars, jeszcze wam nie zdradzę o czym, ale o czymś fajnym, no. O czymś szczęśliwym, no dobra. Tak wygląda mój intex. Mam czterysta jeden petów. Mam tu takie pety. No. Będę wam tak po prostu zjeżdżać i zobaczyć, jakie mam pety. Takie. Tych słabych to nie będę aż tak wolno zjeżdżać. O, tak to wygląda. Bo też nie każdy pet mi się chce zdobywać do intexu specjalnie. Więc nie wszystkie. Ale tak jak mówiłam, y, albo dzisiaj, albo jutro pojawi się jeszcze film z Brawl Stars. Y, jeszcze wam nie zdradzę, ale coś z Brawl Stars. I to nie będzie byle co, tak jak jeden z, jak, tak jak pierwszy filmik z Brawl Stars, tylko to już będzie o czymś. No. Tak to wygląda. Są takie pety. Tutaj jak widzicie, trochę nie mam aż, nie mam aż tak dużo tych petów, tutaj tych zwykłych, ale więcej mam chyba trochę w tych innych. Tych zwykłych już nie zdobyłam. A tak jak tu mam rainbow, no to już te rainbow pousuwałam, więc nie mogę ich zrobić tak amatora. O, tutaj widzicie, jak aksolotl mam wszystkie rodzaje. Zwykły, złoty, rainbow i dark matter. Tak samo pandy. Te. I w sumie te, te, no. Te white, nie wiem, co to jest, white, no te pety. No. Tak to wygląda. Są już pety z, z tego. O, tu są, jak widzicie, te z tych jajek. Jak te jajka się tam nazywają.
Są takie. To jest takie, jak mam sporo tych petów. Chyba więcej. Znaczy więcej jakby, no. No wiecie, więcej niż tych tamtych. Się więcej, bo ich jest mniej. Chyba. No tak, ich jest mniej. Ale tak, tak to wygląda. O, tu są już te pety, to się nie da zdobyć tutaj ten, ten i ten i ten w sumie też. <laughs> O, są pumpkin. Ten pet. No. O, to jest mój najlepszy pet w ekwipunku. Tutaj są rary. Takie mamy tu rary. No. Tutaj są dominusy. Mam Dark Matter Dominusa. O, tutaj tak samo z tymi o, petami. O, ten mi wczoraj z Fuse'a wyszedł. Ten o. To chyba nawet na filmiku było. A i w ogóle będzie filmik, tak jak wczoraj mówiłam, będzie filmik, gdzie fuzuję, ale nie wiem czy dzisiaj, bo dzisiaj mam pomysł na inny filmik. Na że co się stało dzisiaj, to co w Brawl Stars wam pokażę na dzisiejszym filmiku, albo na jutrzejszym. No to nie chcę, żeby było tydzień później nagrane, no bo... No. Tutaj są epiki już. O, są te pety, które się zdobyć już nie da. No. Tutaj jest tak. O, i tu są legendarne. Takie mam legendarne. Może nie mam ich jakoś dużo. No nie no. No. O tak. Moje, które to też mam z Fuse'a, na przykład ten jest z Fuse'a. Nie, czekajcie, to jest z Fuse'a czy nie? Nie, to nie jest Fuse'a, nie, sorry, to nie jest z Fuse'a. Yy, czekajcie. O ten, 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 ten jest z Fuse'a, ten jest z Fuse'a. Tylko nie pamiętam już jakiego, ale chyba tą legendę sfuzowałam i coś tam jeszcze.
Czekajcie, to ten? Tak, to jest ten. O, widzicie, to wszystkie legendarki, takie zwykła, złota i Rainbow i Dark Matter. I tu są teraz takie cztery legendy. O, tu już są mityki. A jakby te legendy, to, to mi Kacper dał do tego, do Intexu, bo ich nie zdobyłam sama. No po prostu czasami sobie tak dajemy pety. O, tu są mityki. Ten, ten, ten. Tak samo z tym mitykiem też mi go Kacper rozdał. No i ekskluzywnych to nie ma żadnych w sumie. No więc tak wyglądał mój intex. Mam nadzieję, że film się spodobał. Pa, pa.